Wielka rewolucja w Formule 1 może okazać się wielką klapą, wielkim G zawiniętym w pozłotko. F1 mocno pompuje to, co stworzyła, ale pod całym tym szumem o ogromnych zmianach, nowoczesnych silnikach i odchudzonych bolidach kryje się przecież tona wątpliwości, które przez ostatnie miesiące trapiły inżynierów. Wkrótce te wątpliwości zobaczymy na torze, a tam, no właśnie, spektakl? Niekoniecznie. Dlatego dzień dobry, dziś opowiem wam, dlaczego tak wiele osób boi się nowych przepisów w Formule 1. I nie, to nie jest sceptycyzm na siłę, obawianie się wszystkiego, co jakkolwiek elektryczne, nic takiego. Nie traktujcie tego w ten sposób, że wszystko będzie na nie, bo zupełnie nie o to tu chodzi. W tym sporcie na pewno nie ma samych idiotów i na pewno sporo rzeczy uda się ogarnąć. To, co przedstawię, to tylko realne obawy, które istnieją w Formule 1 od dawna. W końcu negatywne głosy kierowców czy chęć porzucenia tych reguł nie wzięły się z powietrza, a z prób i prac, które wypadały fatalnie. Ten sceptycyzm ma swoje podłoże i dziś skupimy się na tym, dlaczego tak jest. Na plusach, bo one też oczywiście istnieją, może innym razem. Aha, ten odcinek skonsultowałem z kimś, kto pracował przy tych przepisach i ma pojęcie, więc mam nadzieję, że docenicie ten wysiłek, na przykład subskrypcją czy podbiciem tego materiału. A teraz ruszajmy. Problem pierwszy i w sumie podstawowy. Te przepisy napisano od złej strony. To cała geneza tego zamieszania. Przepisy F1 2026 stworzono po prostu odwrotnie. Nie patrząc na to, co sportowo sensowne, tylko na to, co spodoba się niektórym firmom. Kilka lat temu Formuła 1 bardzo chciała ściągnąć do siebie kolejnych producentów i poszła w coś, czego chcieli panowie w garniturach. W tym sporcie to zawsze duży red flag, a ten nie zawiódł. Stworzono koncepcję, która od początku wyglądała na absurdalną. 50% energii elektrycznej, czyli znacznie za dużo, aby dało się z niej sensownie korzystać, nie tracąc przy tym wiele z tego, czym naprawdę jest ta seria wyścigowa. Te przepisy dosłownie napisano tak, aby mieć fajne silniki dla producentów, a reszta to się jakoś zateguje. Efekt? Efekt był taki, że na etapie tworzenia bolidów w FIA chyba parokrotnie oblano się kawą. Myślę, że fraza stary, to się nie uda padała tam częściej niż ja krytykuję sędziów. Zwyczajnie zorientowano się, że nie, pierwotne założenia nie mają sensu. Trwała gorączkowa walka o to, aby samochody z tymi silnikami nadawały się do jazdy. Tylko dlatego, że stworzono jednostki, które nijak miały się do tego, jak wygląda rzeczywistość na torze. I tego trupa trzeba było jakoś przypudrować albo i uratować. Stąd aktywne aero, którego poza DRS-em FIA bała się jak ognia przez długie lata. To było niezbędne, aby auta mogły jakkolwiek funkcjonować. Stąd też doniesienia o frankensteinowych bolidach, zrzucaniu biegów na prostych i innych takich. I stąd wielokrotne zmiany przepisów, w tym znaczące przyspieszanie konstrukcji na etapie nawet 24 czy 25 roku. Myślicie, że czemu tak późno opublikowano regulaminy?
Bo coś się ciągle nie dodawało. Albo obawy o deszcz, partial mode. Dzwony na alarm biły regularnie. Ludzie mówili, jak to co kilka tygodni ktoś zauważał, że w tych przepisach istniał nowy problem. I wy widzieliście to wszystko w newsach, to nie jest nowe, ja sobie tego nie wymyślam. Czasem człowiek odbierał telefon i słyszał: no nie zgadniesz, dołożyli sekundę z hakiem, znowu się nie dodawało. Dołożyli, bo nie było innego lekarstwa na to, ile spraw komplikują te silniki. To podstawowa rzecz, którą musicie wiedzieć o tej rewolucji, o powodach tych obaw. Te przepisy są absurdalne od ogółu do szczegółu. Są piekielnie trudną misją, na którą porywa się F1. I wszystko, co powiem zaraz, w tym dziwne prowadzenie aut, bierze się z tego. Tych przepisów nie tworzyli sami ludzie wyścigów. Tworzyły je w dużej mierze interesy. A ludzie wyścigów, oni musieli jakoś to załatać. I słuchajcie, ja też będę tu z wami szczery. To nie jest tak, że jestem fanem tego, co mamy na papierze, bo nie jestem. Gdybym był, pewnie nie tworzyłbym tego odcinka. Nie tworzyłbym go, gdyby nie to, że naprawdę widzimy tu przed sobą same zmartwienia, albo przynajmniej mnóstwo zmartwień. Obawiamy się dominacji, marnej jakości ścigania, skomplikowanego widowiska, zmian w samej jeździe kierowców czy dziwnych wypadków. To przekracza jakiekolwiek uprzedzenia do koncepcji, bo wolimy inne samochody czy coś takiego. To są poważne obawy o stan tego sportu. Spójrzcie zresztą, jak to wszystko jest ze sobą powiązane. Zaczynamy od bardzo trudnej technologii i trudnych jednostek, i trudnych samochodów, bo zbudowanych pod dziwne silniki. W takim 2014 roku główną przeszkodą był sam skok technologiczny. Od 2022 mieliśmy po prostu skomplikowane auta. A teraz? Teraz to wszystko nakłada się na siebie. To ogromne pole do tego, aby ktoś zrobił lepszą robotę, odskoczył konkurencji i zmiótł innych z planszy na lata. I pewnie są jakieś mechanizmy, które mają temu zapobiegać. To nie tak, że nie wyciągnięto żadnych wniosków, natomiast nie da się ukryć. F1 poszła w coś, co znów otworzy furtkę, aby dominować. I nie mówcie mi tu, że przetrwaliśmy 2023 rok, przetrwaliśmy dominację Mercedesa, to przetrwamy i to. Pewnie przetrwamy, przeżyjemy, tylko co to za życie? Bo widzicie, ja akurat doskonale pamiętam zjazd Formuły 1 na początku ery hybrydowej, gdy z rozmów o Kubicy i BMW w szkole za dzieciaka w kilka lat przeszliśmy do czegoś w stylu F1? A kto to jeszcze ogląda, jak jedynie Hamilton wygrywa w kosiarkach? A to w sumie pół biedy. Najbardziej z tamtych czasów pamiętam poczucie walenia głową w mur. Poczucie, że to nie skończy się zaraz, że na lata do przodu znamy już zwycięzców. To bolało najbardziej, a przy mniejszych możliwościach śledzenia zakulisowych dram zwyczajnie oglądało się to słabo. Myślę wręcz, że ci, którzy mocnej dominacji obawiają się najbardziej, opierają się na tym, że już to widzieli, a szczególnie dominację z udziałem Toto. I nawet jeśli dziś pamiętamy, ile było wtedy dobrych wyścigów, to A. Niekoniecznie takie w tamtych czasach odbieraliśmy i B. To jest trochę dziurawy argument, gdy ceną za dobre wyścigi są okrutnie nudne początki sezonów, jak na przykład we w sumie całkiem fajnym 2019 roku. Serio, przypomnijcie sobie, jakie nastroje mieliśmy wtedy wiosną, tak do Grand Prix Francji.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
A teraz? Teraz nikt nie daje nam gwarancji, że wyścigi będą dobre. My w zasadzie nie wiemy, jakie będą, a nie brakuje sceptyków i w tym obszarze. Musicie w ogóle wiedzieć, że na pewnym etapie projektowania tych aut istniały realne obawy także o to. O ściganie, walkę, o wyprzedzanie, bo inżynierom nie dodawały się liczby. Różnice pomiędzy trybami miały być na tyle małe, że zastanawiano się, no dobra, jak oni mają się atakować? A to nadal nie jest wszystko. Wejdźmy sobie głębiej w te problemy ze ściganiem, bo mówiąc o tym, ja mam na myśli oczywiście cały przekrój tego, co składa się na ściganie, walkę na torze czy na wyścigi, na widowisko. Tutaj pod uwagę biorę całość, od bezpośredniej walki przez odczucia kierowców, aż po to, co widzimy w telewizorze. I wszystko, całe zagadnienie znów opiera się o bardzo dziwnie dopasowane poziomy mocy do samochodów. Samochodów Formuły 1. Przy czym nie o samą energię tu chodzi. Tym czynnikiem, który może być bardzo problematyczny, jest na przykład rozkład energii i jej skoki. To one będą grać dużą rolę, gdyż pozwolą na ogromne tak zwane spadki z klifu i nieczytelny obraz. Powiedziano mi, nie zdziwię się, jeżeli kiedyś kierowcy zderzą się, bo bolid z naładowaną baterią zostanie zaskoczony tym, jak mało energii ma ten drugi. To z tego powodu, nawet nie w samej walce, może zmienić się to, jak postrzegamy tempo w wyścigach Formuły 1. I tak, jest szansa, że F1 nam to ułatwi, tego dziś nie wiemy, lecz początkowo to będzie ogromne wyzwanie. Wiedzieć, kto nagle może przyspieszyć, kto ma trochę tempa w rękawie, a kto jest raczej na wykończeniu. Już teraz pozdrawiam komentatorów, których czekają niemałe niespodzianki, zupełnie takie, jakie czekały zespoły w trakcie pierwszych symulacji. W fabrykach zdarzało się bowiem tak, że ktoś normalnie jechał sobie stint wyścigu, miał naciskać na okrążeniu zjazdowym, malował dwa sektory na fioletowo i troszkę przeszarżował, a całe kółko kończył z wielką stratą. I wszystkie wyliczenia, założenia, strategie brały w łeb. Tak, zespoły z matematyką jakoś sobie poradzą, ale pytanie, czy nie będzie to zbyt matematyczne ściganie. Albo odwrotnie, może na pewnym etapie zamiast niespodzianek, które sport lubi, wypracujemy sobie totalnie niezaskakujący sposób pokonywania wyścigów, a kierowcy będą wyłącznie odtwarzać instrukcje inżynierów? Nie bez powodu tyle mówi się o tej naukowej jeździe. To na ten element kierowcy po pierwszych próbach w symulatorze narzekali najbardziej. Na naukową jazdę oraz dziwną jazdę. Te wszystkie głosy o konieczności rezygnowania z nawyków, konieczności oduczenia się i robienia czegoś inaczej. Wiecie, o co tu chodzi? Ano na przykład o to, że w niektórych sekcjach, również podczas wirtualnych testów, kierowcy po prostu nie byli w stanie dać sobie rady przez kilka dobrych prób, albo w specyficznych sytuacjach po neutralizacji nie umieli opanować tych potworów. Auta były tak inne w prowadzeniu, że wymagały zastosowania jazdy tak jakby na przetrwanie, trochę jak po mokrym na slickach. Wyższy bieg, odjęcie, choć intuicja mówiła, żeby cisnąć na pełnej. I tak bardzo jak można tu powiedzieć, no dobra, na tym polega ten sport, czasem trzeba się dostosować, Tak, ale nie wiem, czy trzeba się dostosować akurat do tego. Nie wiem, czy w tak ekstremalnej skali, aby kierowca wyścigowy czuł, że uczy się fachu od nowa, a nie nowego pojazdu. Nie wiem, czy powinien wypadać tam, gdzie nigdy by się tego nie spodziewał, albo mieć problemy z łatwym zakrętem. A tu powiedziano mi wprost, margines błędu był tak mały, że aż niebezpieczny. Spodziewaj się dziwnych spinów, prostych błędów i sytuacji, gdy kierowca wcale nie będzie czuł się winny, a wpadka i tak pójdzie na jego konto. Szczególnie po sekcjach z długą fazą częściowego operowania gazem przed prostą. To tam dochodziło do takich skoków mocy, które totalnie zaskakiwały kierowców, a ci sobie z nimi nie radzili. Problem był ponoć do tego stopnia ogromny, że decydowano się na interwencję w FIA, ale
Nie. Po prostu nie.
miejmy także z tyłu głowy, że takie rzeczy jak trudności z danymi sekcjami, czy wręcz niespodziewane wypadnięcia, to jest potencjał na więcej niż wypadki. To potencjał na freakowe wypadki, a te są w końcu najgroźniejsze. A gdybym miał stworzyć receptę na to, jak zrobić komuś krzywdę w F1, to powiedziałbym: znajdź coś, na co systemy bezpieczeństwa nie są przygotowane. Zaskocz je. Nie trzeba dużo. Wystarczy polecieć w drugą stronę, na inny typ bariery. Trochę jak Daniel Kwiat na Silverstone 6 lat temu, gdy strzeliła mu opona. Na szczęście jedynie mocno przyłożył, lecz przyłożył w beton przy wielkiej prędkości, bo nikt nie przewidział, że ktoś może się tak rozbić. A jak dołożycie do tego aktywne aero? Ja wiem, że będzie mieć zabezpieczenia, domyślny tryb z dociskiem i w ogóle. Ale skoro sam DRS doprowadził do paru wypadków, nawet głupich jak Jacka Doohana, to nieważne, skoro sam DRS miał ich kilka, to ciągłe mieszanie w ustawieniach skrzydeł raczej nie brzmi jak mniej niebezpiecznych kraks. A to już jest dużo poważniejsza lampka od tego, że ktoś czegoś nie lubi, że komuś nie podoba się jazda, formuła techniczna, energia elektryczna, cokolwiek. Ale okej, żeby nie było tak dramatycznie, można to jak najbardziej przedstawić jako inną Formułę 1, w której będą liczyć się inne, nowe umiejętności. Można. Ja jej w sumie tego nie odmawiam. Z plusów na pewno dowiemy się, kto ma łeb jak sklep, kto jest sprytny, szybko łapie nowe rzeczy. Ostatecznie w topowym sporcie musisz sobie poradzić, a powiedzenie, że dobry kierowca pojedzie wszystkim, zaraz stanie się jeszcze prawdziwsze. Być może nawet za kilka lat ci, którzy dadzą radę, dostaną niezły argument w historycznych dyskusjach. Na przykład Leclerc, bo jeździł tak trudnymi Ferrari, że już nic nie mogło go zaskoczyć i zdobył 3 tytuły. No co, pomarzyć nie można? Ale dobrze, zostawiając te plusy z boku, bo nie o nich jest ten materiał. Chodzi o to, że ja nie wiem, czy będą to rzeczy, o które chodzi nam w Formule 1. W końcu przesadna koncentracja na tym, aby bolid był w stanie szybko jechać, opanowywanie technik oszczędzania, wydawania tej energii. Jeżeli kojarzycie zarzuty, jak to jazda w F1 była zbyt inżynieryjna i to już nie wyścigi, tylko sterowanie komputerem, Teraz to wejdzie na nowy poziom. Tak, istnieje cienka granica między tym, czy w erze hybrydowej zarządzanie energią oraz oponami było jeszcze ok, a zaraz większą baterią już nie będzie, lecz różnicę stanowi to, że mało mówiło się o dzikim naciskaniu i uwalnianiu tempa, o dzikim ściganiu, o dzikiej Formule 1. Symulacje miały pokazywać coś innego. Pokazywały skupienie praktycznie głównie na tym, aby w ogóle mieć energię. Albo i gorzej, pokazywały konieczność skupienia się na tym, co wyliczy zespół, na instrukcjach inżyniera. Bolidy miały być dla zawodników tak nieintuicyjne w okiełznaniu, szczególnie okiełznaniu energii, że jechali, jakby ktoś wydawał im komendy. Oni dosłownie przestawali czuć, że się ścigają. I stąd te wypowiedzi w mediach, które może i były ugrzecznione, aczkolwiek malowały nieładny obrazek. Chyba trudno dziwić się temu, że na pewnym etapie pojawił się pomysł wymazania tego wszystkiego gumką. Tak, to mała zagadka, czemu nagle w zeszłym roku zaczęto o tym spekulować, ale nie zmienia to faktu, że wątpliwości były ogromne. Podobnie jak potencjalne konsekwencje. Było w tym trochę polityki i budowania wizerunku tego dobrego, który dba o prawdziwych fanów, natomiast sam pomysł miał w duszy to, aby nie pchać się w gips, aby nie iść w coś, co i tak się nie uda, a jak najszybciej zająć się czymś innym. Pewnie nie przeszło, na tamtym etapie przejść nie mogło, choć do dziś nie brakuje głosów, że te przepisy mogą być z nami naprawdę krótko. Szansa na stworzenie fantastycznej Formuły 1 jest zwyczajnie mała, minusów jest od groma, a do tego znów mamy na stole interesy. Mało która firma zechce czekać w cierpieniu na swoje sukcesy, tak jak czekała Honda. Dużo łatwiej będzie lobbować coś nowego, prostego, coś, co zrówna warunki gry. A postawcie się na przykład w pozycji GM, które ma swój silnik stworzyć późno około 2029 roku. Nowy, od zera, tyle lat po konkurencji. Powodzenia! Wszystko to prowadzi nas do naprawdę nieciekawego położenia. Do położenia, które nie tylko może uderzyć w nasze odczucia, rozrywkę czy fan z wyścigów. Oczywiście to najważniejsza sprawa i w teorii niczym innym moglibyśmy się nie przejmować, ale na horyzoncie jest jeszcze jedna rzecz, trochę łącząca się z tym, czemu dziś przyjmuje się, że te przepisy mogą mieć krótki termin przydatności. To potencjalne powstrzymanie, zepsucie złotego okresu Formuły 1. A nie oszukujmy się, jeżeli jest coś, co dla ludzi w garniturach ma największe znaczenie, to właśnie to. Sianko. Nie ma sianka, nie ma ściganka, chciałoby się powiedzieć. Nie ma rozwoju, dalszego boomu i wszystkiego tego, co w ostatnich latach zrobiło z F1 prawdziwą królową, już chyba nie tylko samego motorsportu. Gdy tyle mówi się o dyscyplinach, które tracą, o problemach z utrzymywaniem uwagi, F1 przecież rozwija się przepięknie, wręcz wybitnie. I to w czasach mediów społecznościowych. I nagle przez jeden głupi ruch może to stracić? A wyobraźcie sobie, że produkt na torze jest naprawdę fatalny. Nie da się tego oglądać, jakość wyścigów kuleje, potwierdza się większość z tych obaw. Załóżmy, że mamy 3-4 słabe sezony, zdominowane, nieczytelne, nijakie, a zmiany około 2030 roku ponownie rozciągają nam stawkę na 2-3 lata.
Robi się z tego 5-6 chudych sezonów i po złotym okresie nie zostaje nic. Gdyby był to potencjalny hit, nikt nie proponowałby rezygnacji z rocznym wyprzedzeniem. Z tej perspektywy ta rewolucja jest głupia, bo cholernie ryzykowna. Tu nie ma wiele do wygrania. Można jedynie utrzymać przyzwoitą jakość, ewentualnie odmienić ją tak, że akurat się uda, akurat to wypali. A do stracenia jest sporo. I jasne, ja prawdę mówiąc sam się tego aż tak strasznie nie obawiam, ale to dlatego, że F1 jako serial sportowo-techniczno-polityczny zawsze będzie dla mnie arcyciekawa. Przy tym, co dzieje się za kulisami, oni mogliby się ścigać taczkami, a ja i tak byłbym zainteresowany. Mnóstwo osób ma takie podejście. Tu jest za dużo wątków, aby się nudzić. F1 umie wciągać jak narkotyk i wcale nie tak łatwo traci widza. To chyba najważniejszy argument przy tym, ile osób obawia się rewolucji. Dominacja dominacją, nudne wyścigi nudnymi wyścigami, a my nadal to oglądamy. Zawsze znajdujemy coś, przez co cały obraz jest potwornie wciągający. A wyścig? W pewnym sensie to tylko pretekst, bo zawsze wygeneruje tyle historii, że i tak będzie o czym gadać. To sceptyczne podejście to więc najczarniejszy scenariusz, aczkolwiek czy nie rozważany nigdzie? No nie, jak najbardziej rozważany. To koszmar, który pewnie czasem nawiedza ludzi z Liberty czy samego Stefano. A co jak naprawdę się nie uda? A co jak urwiemy kurze złote jaja? Takie pytania padają, bo paść muszą. Pójdą za tym duże pieniądze w opakowanie tego wszystkiego, promocję zmian, nowości, odświeżenia. Ale nie miejcie złudzeń. To zaledwie jedna twarz Formuły 1 2026. Formuły 1 dziwnej, niepotrzebnie skomplikowanej i stworzonej od złej strony. Formuły 1, która sama może sobie zaszkodzić. Tyle dobrego, że ten sport czasem wymyka się temu, co logiczne czy przewidywalne. Tory projektowane pod wyprzedzanie jakoś się nie sprawdzają, a bolidy, które miały dobrze się ścigać, psuły widowisko swoją wrażliwością na inżynieryjne detale. Ciągle jest więc szansa, że nie będzie tak źle, albo w ogóle nie będzie źle. Czasem bywa przecież tak, że wszystkie złe czynniki nałożone na siebie jakoś dziwnie działają. Trochę jak Las Vegas w 2023 roku, gdzie skumulowane dziwactwa stworzyły w sumie fajną rozrywkę. Ale czy znowu tak będzie? Czy będzie to powtarzalne? Czy nie jest to czasem oczekiwanie na przypadek? Wy mi powiedzcie i z tym was zostawiam. A jak się podobało, to gorąco zachęcam do zostawienia subskrypcji, podbicia tego filmiku, czy kupienia książek, które są tu ponownie na widoku. Dzięki za dzisiaj. Ciao!